Dna moczanowa to choroba, która przez wiele lat była źle zrozumiana. Wiele osób nadal myśli, że powstaje od jedzenia mięsa, ale lekarze tacy jak dr Paul Mason i dr Anthony Chaffee jasno pokazują: to mit. Dr Mason, australijski lekarz medycyny sportowej, wyjaśnia, że puryny z mięsa nie są problemem, jeśli metabolizm działa prawidłowo. Problem zaczyna się, gdy organizm jest przeciążony fruktozą i węglowodanami, które zaburzają pracę wątroby i nerek, blokując usuwanie kwasu moczowego. To właśnie fruktoza z soków, owoców, miodu i słodyczy prowadzi do stanów zapalnych i odkładania kryształków w stawach. Dr Chaffee, neurochirurg i specjalista od diety zwierzęcej, dodaje, że dna moczanowa nie wynika z jedzenia tłustych mięs, tylko z uszkodzenia gospodarki insulinowej. Mięso nie jest winne, winny jest styl życia. Jeśli chcesz się pozbyć objawów, odstaw słodkie napoje, owoce, ogranicz węglowodany, zacznij jeść tłuste mięso, jajka i buliony. Wzmocnij wątrobę, uspokój układ hormonalny i przywróć organizmowi naturalną równowagę. Dna to nie wyrok, to sygnał, że czas przestać wierzyć w stare mity. Podziel się tym filmem, jeśli znasz kogoś, kto nadal boi się mięsa i walczy z bólem, nie znając prawdziwej przyczyny.